Ludzie starsi chcą żyć, nie chcą sobie zdawać sprawy z tego, że przede wszystkim im zagraża ta sytuacja i bez ich obecności nasze wnuki zostaną pozbawione dziadków, babci. Jeśli kochacie wasze wnuki, wasze dzieci, zostańcie w domu. To naprawdę jest jedyny sposób na to, żeby ocaleć. Poproście dzieci, żeby wam robiły zakupy, albo sami pozbierajcie myśli, gdzie raz w tygodniu, tam gdzie nie jest pełno, a są takie miejsca, które nie są przepełnione, warto zrobić zakupy, raczej wędliny paczkowane, nie stać w kolejkach, nie kroić sera, nie kroić wędlin, zrobić to w sposób jak najszybszy i najbardziej bezpieczny dla nas wszystkich. To jest taki ogromny apel. Ta choroba nie zna mądrych i na nią jeszcze mądrych nie znaleziono. Ja zostałam w Polsce, mogłam lecieć ostatnim samolotem do Kanady, ale tu mam syna, tu mam córkę, tu mam moich przyjaciół i tu jest mój kraj. I mimo że w Kanadzie warunki socjalne i ilość zachorowań jest dużo mniejsza i mam tam mojego ukochanego męża, Waldka, on to zrozumiał, ja zostałam w Polsce. Nie jest mi łatwo, ale zostałam w domu. Zostańcie w domu, mimo że możecie kochać kogoś bezgranicznie, jeśli ta miłość jest prawdziwa, ona przetrwa. To taki czas, który jest czasem ważnych decyzji, które mogą zaważyć na waszych przyszłych związkach. Ważne jest, żeby wiedzieć, co jest najważniejsze w życiu i żeby ci, których kochamy, mieli do nas zaufanie i mieli zaufanie do życia, że jeszcze się spotkamy.